Mamy pierwsze branie na Salasko, teraz mógł wejść pod moją żyłkę. No powiem tak, zacięcie tego było takie trochę specyficzne, ponieważ wcześniej miałem dwa albo trzy brania na tamtych dwóch wędkach. Takie popiskiwania, tak jakby jakaś drobnica się tym interesowała i myślałem, że ta wędka będzie to samo, ale jak podchodził hanger do góry, no to zaciąłem. No i powiem tak, no czuję dosyć tępy opór. No nie potrafię powiedzieć, jakiej wielkości może być ta ryba, ponieważ na 3,5 LB wędki jeszcze nigdy nie holowałem. To jest wędka dosyć sztywna, typowo rzutowa. No zobaczymy. Na razie, Wojtek, powiem Ci, że
Ja po tym, co widząc, co się dzieje, stwierdzam, że głowę masz oblaną, bo będzie twój rekord. <laughs>
<laughs> jak doholujemy. Jak doholujemy. Powiem szczerze, że no, adrenalina mi już się tego. Nie powiem, że o, cicho, cicho, cicho.
Jest pot, musisz w środku go wyholować. Kurwa, no masz konia, ja pierdolę.
Czekaj, Wojtek, nie wchodź tam. I to pełno łuski.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Come on!
Pomału, pomału go wieź.
Ja pierdolę. Kubiak, <laughs> kurwa.
Słucham cię, słucham cię. Pokaż. Nie będę przeklinał.
Szykuj wiadro, kurwa. <laughs> Z wodą, kurwa.
Uff.
Piątka.
Pomału, pomału, pomału go wieźcie.
Kurwa, ja pierdzielę.
Daj wędkę najlepiej, nie wiem. Albo wiesz co?
Daj mi wędkę i weźcie w dwójkę.
Weź jakoś to uciął przy tym.
Dołem idźcie.
Co?
Ja ci tu przetnę przy...
Dołem. I po schodach.
No przetnij tutaj ten. No.
I razem go odłożysz wędkę i razem go weźmiemy.
No odgryź to, odgryź to.
Odcięte.
Odkładam wędkę i ci idę pomogę.
Mata.
Jest mata, wszystko uszykowane.
Mhm, jest wszystko. Dobra, prezes, bo to tutaj położę już na stojak, był.
Dobra, dobra, dobra.
Ja pierdzie.
20, 24. 26. <laughs> Poczekaj, chodź, pójdziemy tędy.
Po schodach tak, po schodach albo.
Poczekaj, chodź tu.
Aha.
Albo worek by dał pod spód, co? Przynieś worek, jest na macie, w macie jest w środku.
Dobra. Już. Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Kurwa.
Ja pierdolę.
Dobra, dobra, więcej żartowałem, że 26. <laughs>
Ja pierdolę.
No pomału.
Dobra. Masz trzymać?
Dacie radę?
Ja pierdolę.
Powiem ci, Renault prezesa jest zagrożone.
Pomału. <laughs> Pomału, pomału. Kurwa, macie problemy, ja.
Ale żeby nam nie wyleciał z tego. Ja pierdolę, ale byk.
<laughs> To jest masakra.
Patrz, patrz na jaki delikatny zestaw. Patrz jak zapięty, pokaż.
O Maryja. To jest kurwa nie...
Na czoda.
To jest nieporozumienie.
No. Adam, jak się czujesz?
Czekaj.
Jak twoje serduszko, powiedz.
Dobrze, ja podczas tego holu, kurde, ale powiem ci...
Adamie, jak twoje serduszko?
Ja to masakra, dla mnie to jest masakra. Ja w ogóle, wiesz, myślałem, że znowu odchodzę od tego jakiegoś takiego, wiesz, małej rybki. Mówię, Adam, po zębach, bo mnie już będzie denerwowała w nocy znowu kolejny raz. <laughs>
No tak biorą konie, kurwa, nie?
Pomagier, też zadowolony.
Dobra, teraz wbiłem w ten.
No to ja poniosę.
Daj to.
Haczyk.
Pomału, pomału.
Na haczyk czot, które podobno się wyginają, znaczy prostują.
Czot, tak.
Co niektórym.
No tam Wojtek na takie rzeczy.
Mamy rybę, nie, czy nie wiadomo jakich kilogramów, ale haczyk się nie wygiął.
Czyli moja teoria też tutaj, o której powiem później, bo jest ryba na macie. Ta kulka była wymoczona. Ten pop-up był wymoczony i kukurydza też. Ponad 24 godziny był moczony. Czyli o tej teorii odpowiem trochę później. Teraz chcę jak najszybciej zważyć tą rybę. Nie wiem, no 23 kilo gdzieś tak mu daję. 23 kilo mu daję.
Dodali, bierzcie go na wagę.
A ja mu daję 26 za pierwszym razem. <laughs>
Nie wiem, nigdy takiej ryby nie miałem na kiju, to...
Jeśli w dwójkę ją nieśli z problemami, to podejrzewam, że trochę więcej.
Czy jeszcze trzeba odjąć worek?
Adam.
Tu, czekaj, czy tak, czekaj, tu?
No ładnie idzie.
Tak, zjeżdża tu. Daję tam 26 200
26. No, minus jeszcze wytarowane.
minus worek około 2 kilo, nie?
No, trzeba zważyć worek.
No.
Weź tam.
Jest! No moja życiówka.
Wiadro?
<laughs> No już takie są całe mokro obojętne.
Zostawcie go.
No to teraz bym prosił parę ładnych fotek zrobić.
Na razie film zrobimy. Ja ci doświetlę. Pięknie. Opowiedz coś. Ogon obcinasz. Kurwa, Kubiak, nie mieścisz się w kadrze. <laughs>
O Jesus.
Yeah! Życiówka Adama.
No nie wiem co powiedzieć, powiem wam.
<laughs> Co zamurowało cię?
No nie wiem co powiedzieć, odjęło mi słowa po prostu. No ja jestem naprawdę mega zadowolony, ale po takie ryby właśnie przyjeżdża się tutaj na takie łowiska właśnie. No przepiękna satysfakcja z tego holu. Ta adrenalina, gdzie wiesz, że może być właśnie taka ryba 20 plus, nawet 30 plus, to po prostu działa tak na wyobraźnię, że masakra. No ja jestem, kurde, no co tu dużo mówić, jestem mega zadowolony. No to jest mój no, rekord życiowy. Także no zobaczymy. Mam nadzieję, że jeszcze nieraz zostanie tutaj przeze mnie i może przez was pokonany. Dobra, Wojtek, jeszcze tylko ładne foto. Powiem ci, że długo nie potrafię go utrzymać na tym, na ręku.
Na kolana?
Znaczy no, tak go utrzymam, żeby ładnie jakieś ładne zdjęcie zrobić. Chciałbym go przełożyć na drugą stronę, wiesz? Z tego względu, że na tej ręce, tą rękę mam trochę silniejszą. O. Opa.
Teraz słyszycie ten oddech? Czujecie oddech?
Truskawka krem tu rządzi, czyli jednak ten rok truskawki punktu G u Kubiaka się sprawdzi. Na tej wodzie będzie truskawka, na następnej punkt G. I będziemy... Ua. Dobra, idziemy go wypuścić.
I co teraz kurwa polejesz, jak nie ma co lać?
Weźcie.
Nie ma whisky.
No, przyjechaliśmy tutaj łowić, a nie...
Nie ma kurwa nic.
Ale jest krupnik, chłopcy, krupnik jeszcze jest.
Ale jest piwo. <laughs>
Nie będzie ruda, będzie biała.
Trzeba jeszcze dodać tutaj, prezes nagraj mnie. Idziemy wypuścić tą rybę. Na pewno bym marzył sobie ze swoim rekordem życiowym normalnie na każdej innej wodzie. Zrobiłbym zdjęcie, wsadził do worka i zrobił zdjęcia w dzień. Ale no, regulamin tutaj tego nam nie zezwala. Dlatego ich wypuszczamy tą rybę. Mam nadzieję, że Wojtek postarał się i super zdjęcia zrobił. Ja i tak jestem zadowolony. W to, co zostało w sercu i w głowie, to ten hol, to powiem wam szczerze, że no masakra, masakra w H. <laughs>
Czekaj, czekaj. Masz?
No chyba jest, tak? Leci.
No leci, no.
Zobaczcie, jaka tu jest czysta woda. Zobaczcie, jaka tu jest czysta woda. Te karpie są po prostu tutaj już tak cwane, że masakra. One dobrze wiedzą, w jaki sposób unikać tych zestawów. Yes!
Poszła.
Zobaczcie, co to jest. Jakie to jest monstrum. Dla mnie to już jest monstrum. Nie potrafię sobie wyobrazić karpia 30 parę, a wiemy, że tutaj pływa karp nawet 40 kg. Ja go po prostu nie potrafię sobie nawet wyobrazić. Patrzcie, patrzcie jak...
Jest. Co mogę powiedzieć? Mega szczęście. Truskawka krem robi robotę. A do tego bardzo delikatny zestaw na taką dużą rybę. Po prostu jestem mega zadowolony.
Wychodź kubiak z wody. A, położył się na koniec jeszcze.
Ryba wraca do niego, zobacz. Tam płynie.
Co?
No, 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 no.
Tam za tobą ryba była jeszcze. <laughs> Popatrz na mnie. Okej, pokaż. <laughs> Jest. <laughs> Graty byku.
Dobra, teraz zważymy do wytarowania, ale podświetlajcie mnie, to wiecie, mam trochę reflektorów na mnie świeci. Zważymy szybko worek, żebyśmy wiedzieli dokładnie, ile ryba ważyła. Rekord życiowy, dobrze by było wiedzieć.
No 2, 2 100.
Worek 2, 2, 100, 2 100, czyli 24 kg gdzieś ryba ważyła.
2 100.
Około 24, 23 900 gdzieś, 23 900. Waga ryby 23 900. No teraz już jesteśmy po całym tym zamieszaniu. Jestem mokry, ale no muszę się z wami podzielić tymi informacjami, bo tak jak mówiłem, nie będę tutaj przy rybie opowiadał o tym wszystkim. Ryba wypuszczona. Zestaw był delikatny, jak było widać, czyli 10 mm dumbbellsik, truskawka krem, podpięty sztuczną kukurydzą tonącą. To wszystko fajnie zbalansowane na wcześniejszym łowisku, na łowisku rudym też mi się ten zestaw sprawdził. Czod, sztywne wszystko, Rigmarole 7, około 6-7 cm, czyli taki nie klasyczny czod, tylko trochę dłuższy czod. Wspomnę o tym, w jaki sposób łowisko było przygotowane w tym miejscu. No widzieliście, jak rzucaliśmy z pombami i Jezus Maria, brak mi tchu i wysłowienia się. Stick, no nie wiem, czy mogę tutaj mówić, ale przypuszczam, że mogę jako tester.
Możesz. <laughs>
Będą wprowadzane niedługo, najprawdopodobniej jak się sprawdzą stick mixy o konkretnych, o takich samych, w takiej samej serii zapachowej, jak ma firma Warmuz Baits w swojej ofercie, czyli wszystkie Donaldy, hakery, truskawki, punkty G. Było nęcone stick mixem, do stick mixu była dodane kulki 16 i 20, do tego konopia i kukurydza z puszki. To wszystko było wymieszane, 3 kg takiego stick mixu, wszystko wymieszane, wrzucone niecałe 3 kg, wrzucone około 2 kg tego wszystkiego z pombem do wody. Muszę dodać, że zestaw nie leżał centralnie w tym punkcie nęconym, takie było założenie, że nęcę bardzo, bardzo mały plac, ale dwoma wędkami wędkuję na obrzeżach tego nęconego. No jeszcze jedna wędka została mi na tym drugim obrzeżu tego nęconego. Tam jest też delikatnie, ale wszystko tonące, czyli kuleczka 16 mm.
No zobaczymy, mam nadzieję, że jeszcze tej nocy się doczekam drugiego brania. I tak już wpadłem w pewien słowotok pewnie i zdenerwowanie. Wojtek już pewnie zaraz będzie pokazywał kończ, Kubiak kończ, zawsze się rozgaduje za dużo.
Nie. Przy takiej rybie możesz gadać ile chcesz.
<laughs> No ale to musicie mi wybaczyć, tyle szczęścia, tyle emocji naraz, no rzadko się takie coś zdarza. No starałem się na żywo podzielić z tymi wszystkimi informacjami. A jeszcze dodam do tego to, co wspomniałem. Dumbbells ten leżał, było z łowiska wyciągnięta woda i kulka łączyła się od razu, jak żeśmy przyjechali i te dumbbellsy, wrzuciłem kilka dumbbellsów, żeby się moczyły w tej wodzie, ponieważ tak sobie wymyśliłem jeszcze przyjeżdżając tutaj, że te ryby mogą być na tyle cwane, że te dipowane kulki, które dipujemy i dopalamy, no one mogą się tych przynęt bać i no też między innymi dlatego fluorokarbon i wszystko, te wszystkie całe zestawy końcowe są przeźroczyste, jak najmniej widoczne. Chciałem to wszystko jak najbardziej zamaskować. No i ten pop-upik moczył się, był wymoczony i taki wymoczony, założony na włos, rzucony, no efekt widzieliście sami. No jestem mega zadowolony. Mam nadzieję, że jeszcze tutaj nieraz pobijemy rekord życiowy. Dzięki Jerzy, kurwa, za wszystko. Dzięki Wojtek.
Tu jest łowca.
Dzięki Wojtek za wszystkie, kurwa, za całą tą akcję, kurde. No masakra. Jestem happy, kurwa, masakra. W ogóle przy tym braniu w ogóle nie spodziewałem się, że to będzie taka ryba, ale jak już tutaj czułem, że to jednak, no nie, brak mi słów, brak mi słów. Koniec, koniec, nie będę się więcej rozpowiadał.
Na browara. <laughs> Na browara.
Na browara teraz, na browara i koniec. <laughs>